Zmiana klucza subskrypcji nie jest operacją wykonywaną zbyt często. W praktyce nie oznacza to jednak, że nigdy nie będziesz musiał jej przeprowadzić. Kiedy to jest konieczne? Kiedy na przykład wskutek zmian zachodzących w Twojej organizacji każda ze spółek wchodzących w jej skład będzie musiała być licencjonowana na oddzielnym kluczu subskrypcji. Jak sobie wówczas z tym poradzić? Za chwilę wszystko stanie się jasne. Operacja jest stosunkowo prosta w sytuacji, gdy dysponujemy licencjami typu Partner Managed, a w konsoli zarządzającej WithSecure Elements posiadamy konto tak zwanego partnera serwisowego. Wówczas w selektorze wskazujemy element nadrzędny do wszystkich spółek. Przechodzimy do sekcji Devices. Wskazujemy komputery, dla których chcemy zmienić klucz subskrypcji i klikamy przycisk Change Subscription. Następnie z listy wybieramy tę licencję, na którą chcemy dokonać zmiany. Swój wybór potwierdzamy, klikając przycisk Change Subscription. Jednak co w sytuacji, kiedy każda ze spółek posiada swoją własną, odrębną konsolę zarządzającą WithSecure Elements? Czy oznacza to konieczność przeinstalowania oprogramowania antywirusowego dla każdego komputera, dla którego chcemy zmienić klucz subskrypcji? Otóż niekoniecznie. Wystarczy, że na takim komputerze uruchomimy wiersz polecenia z uprawnieniami administratora. Następnie przejdziemy do folderu na dysku C, Program Files x osiemdziesiąt sześć, F-Secure P S B. Będąc w tym folderze, uruchamiamy narzędzie W S OneClient Logout Exe z parametrem keycode, po którym podajemy nowy klucz subskrypcji. Po uruchomieniu tego polecenia komputer zacznie łączyć się do nowej konsoli zarządzającej. Na tym etapie omówiliśmy już wszystkie kluczowe aspekty dotyczące zmiany klucza subskrypcji. Dziękujemy za zaufanie i zachęcamy do oglądania naszych kolejnych materiałów.